Problemem wielu facetów jest to, że biorą za bardzo do siebie słowa kobiet. Witam. Dzisiaj ci powiem o słowach dziewczyn. Mianowicie chodzi o to, żebyś no, nie brał do siebie tak do siebie, rozumiesz? Żebyś się nie przejmował tym, co mówi dziewczyna, bo powiem ci tak, no wiele dziewczyn naprawdę mówi głupoty, wiesz, no takie dzisiaj są czasy, że gdzieś tam głupota jest rozsiewana, te wszystkie, widzisz, mm, socjale i tak dalej, to tam głównie promowana jest głupota, rozumiesz? I te dziewczyny oglądają głupotę i tak dalej, no i chcesz czy nie chcesz, no z kim się <laughs> zadajesz, taki się stajesz, no nie? I teraz zobacz, no czasy gdzieś tam są nastawione na to, żeby no ludzi też ogłupić, no nie? No bo głupich zawsze łatwiej gdzieś tam kontrolować. Z głupiego można dużo więcej gdzieś tam wyciągnąć i tak dalej, i tak dalej, no nie? Zazwyczaj największy problem jest no z tymi mądrymi, no nie, no bo oni gdzieś tam no nie dadzą się tak łatwo oszukać i tak dalej, i tak dalej, no i jakby to powiedzieć, najlepiej jest ogłupiać i najlepiej jest ogłupiać od, od młodego, no nie, kiedy ten umysł jest jeszcze taki no niedojrzały, no nie. No i mamy przykładowo, że gdzieś tam spotykasz się z dziewczyną, spotkałeś się z dziewczyną, no i ona powiedziała ci coś, co ty gdzieś tam wziąłeś za pewnik, powiedziałeś gdzieś tam, e, że gdzieś tam chciałbyś pójść, no nie, a ona powiedziała, no, no, to se tam kiedyś może e, pójdziesz sam, no nie, i tak dalej, no i ty już se gdzieś tam zaczynasz myśleć, że aha, no to ona nie jest mną gdzieś tam zainteresowana, że tego, no ale no nie do końca jest to prawda, no nie, czasem jest tak, że dziewczyna no mówi, obraża cię, no nie, ale no dlatego, że przykładowo ma jakieś zaburzenia, wiesz, no ma nerwice, być może ma jakieś, wiesz, no inne e, urojenia, tak to nazwę, no nie, jakieś tam narcyzmy i tak dalej, no nie, mm, jakieś depresje, e, być może u niej gdzieś tam w domu tak się e, odzywali do siebie i dla niej jest to normalne i ty przykładowo, no przejmujesz się tym, wiesz, przejmujesz się tym, no i czasem, no w większości przypadków, no nie ma się czym przejmować, wiesz, w większości przypadków gdzieś tam nie ma się czym przejmować, no bo relacje, no działają troszkę na zupełnie innych torach. Musisz pamiętać, że zawsze się, no patrzy na dziewczynę, bo ja powiem ci, dzisiaj dziewczyna może mi coś głupiego mówić, może mnie obrażać, ale To na mnie nie działa, wiesz? Naprawdę, to na mnie nie działa. I powiem ci, wiele razy było tak, że dziewczyna ci coś powiedziała, głupiego, niemiłego, coś do mnie, ja nie zareagowałem, no nie? I później mm, jej było głupio. Na tyle głupio, że po prostu, no, przepraszała. Raz miałem taką sytuację, że coś dziewczyna wieczorem zaczęła coś mi mówić, coś mi obrażać, gdzieś tam chciała wjeżdżać, wjechać mi na psychę i tak dalej. Ja w ogóle nie zareagowałem, nic, no nie. Okej, rozumiem, no nie, w ogóle na spokojnie, wiesz, no i a jej było głupio, ona całą noc gdzieś tam nie mogła z tym się przespać i tak dalej, no i rano gdzieś tam, rano, gdy spałem, po prostu zaczęła przepraszać, robiąc mi loda przykładowo, no śmieszne, ale <laughs> no śmieszne, dziwne, dla niektórych może, e, że się gdzieś tam przechwalał, no ale nie, nie o to mi chodzi, ale chodzi o to, że ona tak zareagowała i później jeszcze mnie gdzieś tam przepraszała, no nie. I to nie jest gdzieś tam pierwsza sytuacja, bo czasem było tak, że dziewczyna mi coś niemiłego powiedziała, no nie, zazwyczaj no coś głupiego i ja nie zareagowałem, no i później gdzieś tam, no wi- wiadomo jak to dziewczyna, no każda dziewczyna zawsze gdzieś tam przeprasza swoją seksualnością, cielesnością, no nie, naprawdę. I często jest tak, że zaraz dziewczyna um, siedzi to w niej, wiesz, siedzi w te słowa, no i powiedzmy i zaraz gdzieś tam przychodzi do ciebie, jest jej głupio, no nie, czuje się z tym źle, no i zaraz gdzieś tam się rozbiera i tak dalej. I tak działają dziewczyny, no nie, naprawdę. I powiem ci, dla mnie to już jest standard, że naprawdę no na mnie to nie działa, no bo mówię, wiele kobiet no dzisiaj ma takie jakieś delikatne zaburzenia, wiesz o co chodzi i no okej, są te zaburzenia, no ale tego nie zmienisz, wiesz, tego nie zmienisz. Czasem jest tak, że nie wiem, e, chcesz pocałować dziewczynę i ona może wybuchnąć, wiesz, ona może wybuchnąć, że coś ci się, co, co ci chodzi, tam może cię gdzieś tam lekko wyzwać czy coś, no i po co gdzieś tam reagować gdzieś tam agresją, po co gdzieś tam e, się z nią kłócić, ubliżać jej, po, po prostu ja zawsze gdzieś tam robię dystans, no nie, chwilka ciszy, ewentualnie rozmawiam dalej, nie przejmuję się tym. No i gdzieś tam może być tak, że za chwilę dziewczyna, przepraszam za moje zachowanie i tak dalej. Wiesz, o co chodzi, no nie? One naprawdę mm, wtedy, jakby to powiedzieć, to całe brzemię, no jest na dziewczynie i ja już po prostu wiem, jak to działa, dzięki czemu no w pewien sposób też to wykorzystuję, no bo zawsze później dziewczyny przepraszają, no nie, a wiadomo jak kobieta przeprasza, no nie, zazwyczaj się seksualnością swoją, więc jeszcze jeśli nie doszło do niczego, no to zazwyczaj sama, jakby to powiedzieć, się gdzieś tam nakręca na to, no nie? Naprawdę. I mm, nie możesz dawać kobiecie pożywki nigdy, wiesz? Nie możesz dawać pożywki. No dzisiaj dzwoniłem gdzieś tam e, do dziewczyny, umówić się, no i ona mi trochę tam e, ubliżała e, w takim stylu, że no bo nie, nie mogła się spotkać, no nie? I że no to se tam weź do innej zadzwoń, wiecie o co chodzi. No i tak gdzieś tak mi tego, po prostu nie reagowałem, nic, no nie? E, i tak dalej, tam była rozmowa, no i później gdzieś tam, e, wiecie, mi, życzyła mi wszystkiego dobrego, miłego, taka w ogóle zmieniła się po tym o gdzieś tam tego, że mówi, że w przyszłym tygodniu, no nie, e, i tak dalej, bo teraz no tam ma zajęte i tak dalej i widzisz, ja już wiem jak to działa, no nie? I gdybym gdzieś tam to wchodził, no ale o co ci chodzi, co i tak dalej, no nie, za kogo ty mnie masz, no nie, no to zazwyczaj dałbym jej pożywkę i na, najprawdopodobniej no rozmowa by się za, zakończyła gdzieś tam złością i tak dalej, i tak dalej, ona już by się pewnie ze mną więcej nie spotkała, ale że gdzieś tam zawsze mam ten spokój, wiesz, no bo mówię, dziewczyny mm, najpierw mówią, potem myślą, no nie, i czasem te emocje w niej gdzieś tam się gromadzą, no nie, emocje się gdzieś tam w niej gromadzą e, i tego. Emocje się gdzieś tam gromadzą, no i ona po prostu musi to wyrzucić. No, miałem czasem takie sytuacje, że dziewczyna gdzieś tam wpadła w furię, e, zaczęła krzyczeć do mnie, wyjdź, wyjdź stąd, wyjdź stąd, no nie, nie chcę cię widzieć i tak dalej. Ja nie, nie wyszedłem, no nie. Nie wyszedłem, siedziałem sobie i tak dalej. Nie, że gdzieś tam jej odpowiadałem. No i później gdzieś tam ta histeria jej przeszła, no i tego, i ona później gdzieś tam mnie łapie, tuli i dziękuję ci, że nie wyszedłeś, przepraszam, przepraszam, I love you i tak dalej, i tak dalej, no nie, i no i przepraszała standardowo, no nie, i naprawdę zazwyczaj, gdy mm, reaguję, no nie, czyli wchodzę w to, to zazwyczaj no później, no jak to facet gdzieś tam wychodzi, trzaska drzwiami, kłótnie, krzyki są i tak dalej i powiem ci, to tak naprawdę nic nie daje. To naprawdę nic nie daje, no bo mówię, dziewczyna sama się nakręci, pokrzyczy i tak dalej, ty jesteś spokojny, pokazujesz stabilność, no nie, e, no i tego. No i ona się uspokaja, no nie, po prostu ona musiała e, wyrzucić to z siebie, no mówię, no są różne dziewczyny, są dziewczyny z jakimiś tam stanami, jakimiś tam, no mówię, zachowaniami i tak dalej, no i ja to zawsze mówię, spokój, wiesz, spokój jest, działasz tak jak działasz i tak dalej, no i czasem na przykład mam, że coś powiem dziewczynie i mi mówi, że no, Ja już się z tobą więcej nie spotkam, no nie, bo ty jesteś taki burak, no nie, w ogóle jak ja mogłam z tobą wyjść? I ja w ogóle nie reaguję, no nie, ale to mówicie, mówię, że kobiety potrafią gdzieś tam <laughs> mega na psychikę wjechać, no i tego, no i później normalnie gdzieś tam się i tak ze mną spotyka, no nie, po prostu, no, musiała zareagować, no nie. Naprawdę, no, dlatego, jakby to powiedzieć, no, musisz się do tego przyzwyczaić, no nie, no, tak działają kobiety, no nie. I no jedna będzie mniej tego stosowała, a druga więcej, wiesz? Jedna mniej, druga więcej. No i nic z tym nie zrobisz, bo jeśli będziesz z tym walczył, no to zwariujesz, wiesz? Zwariujesz. Okej, będą gdzieś tam dziewczyny, które będą przeginały, będą naprawdę toksyczne, to wtedy zostawiasz taką dziewczynę, ale zostawiasz na spokojnie. No, jak ja zostawiam dziewczynę? Wychodzę, już nigdy nie wracam i się nigdy już do niej nie odzywam, no nie, no proste, widzisz, w, w totalnym spokoju, no nie? Choć czasem są jeszcze sytuacje, że dziewczyna gdzieś tam dzwoni, ale o co ci chodzi? Czemu się nie odzywasz? Czemu nie przyjeżdżasz, no nie? No i jeśli gdzieś tam się ogarnie, to daję jej szansę. Ja naprawdę daję dziewczynom tyle szans, no nie, że no mówię, naprawdę dziewczyna musi nieźle, nieźle nabroić, żebym ją zostawił, no nie? Kiedyś to było tak, że dziewczyna, prosty przykład, wystarczyła, że coś tam skrzywiła się gdzieś tam na mnie, już ją potrafiłem zostawić, no nie? No jakby to dojrzewam, no nie? Dojrzewam i już jakby to powiedzieć, no nic mnie nie zaskakuje, no nawet uroda już mnie nie zaskakuje, naprawdę już, no już ładniejszych dziewczyn, no nie można spotkać, no nie? No wszystkie są mniej więcej według tego samego algorytmu. E, no mówię, na przykład czarne, długie włosy, no nie, wielki biust, no nie, szczupła, no, no, no i później poznajesz to co, masz to samo, no nie? To już gdzieś tam patrzę bardziej na charaktery i tak dalej, no nie? No ale no mówię, charaktery są różne. I no takie sytuacje zawsze będą. I no mówię, dziewczyna czasem mówi coś tylko po to, że powiedzi- żeby powiedzieć, wiesz? Bo ona najpierw mówi, a potem myśli. I ona najpierw coś powie i tak dalej, a później dochodzi do niej, że czemu ja to powiedziałam? Przecież ja nie chciałam tego powiedzieć, no nie? No ja go chyba uraziłam, no nie, nie i tak dalej, nie? Po prostu widzisz, tak jak mówiłem, no kobieta sama sobie gdzieś tam mm, tworzy emocje, nakręca się, rozumiesz?
Naprawdę, zobacz, że mm, dziewczyny też mają e, wahania nastrojów i no, jeśli gdzieś tam spotykasz się z dziewczyną, czy mieszkasz, to widzisz, że dziewczyna no, ma takie dni jakieś przedokresowe, jakaś głupawka jej się załącza, że się śmieje sama do siebie, po prostu siedzi, się śmieje, no nie? I widzisz, to wszystko jest spowodowane no, tymi cyklami, no nie? Hormony i tak dalej jej buzują i wiesz, ataki złości, no nie? To wszystko to jest właśnie spowodowane jej cyklami, no nie? I no nie da się, jakby to powiedzieć, no tego u kobiet wyłączyć, wiesz? No tak jakbyś chciał wyłączyć u kobiety okres, no, no nie da się, ona musi, no jakby to powiedzieć, dojść do tej menopauzy, to wtedy się wyłączy, a tak, no to cały czas będzie, no chyba że dziewczyna jest jakaś chora, no nie, no chyba albo że jest w ciąży, no to już tego, no ale normalnie, no to widzisz i, i ma gdzieś tam te cykle i tak dalej, i tak dalej, no nie, i naprawdę, no jest to dla mnie normalne, zrozumiałe, nawet widzę, że gdzieś tam okres się zbliża, bo ma głupawkę, no nie, no to po prostu, no i co z tym zrobisz, no nie? Dlatego, no mówię, spokój, no nie, spokój, opanowanie i zawsze więcej zyskasz, naprawdę, no bo powiem ci, unosić się, no to zazwyczaj będzie tak, że dobra, uniesiesz się, a ona później nie wie, o co chodzi, no bo najpierw powiedziała, potem myśli i widzi w tobie, że jesteś niestabilny, wiesz? I jakby to powiedzieć, sam, sam się wyeliminowałeś, no bo ona gdzieś tam lekko jakąś coś powiedziała, może cię gdzieś tam coś tego i to też takie jest jak taka, no trochę jak panienka, że ojejku, po coś ci powie, a ty już się gdzieś tam wściekasz, nic ci powiedzieć nie można, już się gdzieś tam obrażasz, no nie, no nie, no spokój, no nie, niech sobie mówi, no nie, niech sobie mówi, naprawdę. Wiadomo, że jak przegina, że jak gdzieś tam e, cały czas coś ci mówi, no nie, i widzisz, że e, później nie ma gdzieś tam tej skruchy, nie ma tych przeprosin, no to wtedy możesz się naprawdę zastanowić nad tym, że coś tu jest nie tak z nią, no nie, i to już jest jakaś naprawdę mm, jakiś totalny defekt, wiesz, totalny defekt. No i wtedy możesz ją gdzieś tam olać, zostawić, no nie, i tak dalej, nie ma co gdzieś tam brnąć to. No ale jeśli na przykład dziewczyna przeprasza za swoje zachowanie, już nie chodzi o to, że słowami, tylko swoim podejściem, na przykład dzień wcześniej, nie wiem, zaczęła na ciebie krzyczeć, ty nie zareagowałeś, no a że na przykład ty lubisz budyń, to na drugi dzień ci zrobiła rano budyń taki jak lubisz, no nie, tak o zupełnie nic nie mówiąc i ty się ucieszyłeś, no to to jest też okazanie tego, no, że przykładowo, że no jej było głupio, no nie? Naprawdę, no widzisz, no są dziewczyny, które naprawdę są gdzieś tam rozregulowane, bo w domu gdzieś tam krzyki były i ona może mieć nawet nerwice, wiesz, co chodzi, i wpada gdzieś tam w jakieś em, sytuacje, gdzie wystarczy, że coś tam małego się jej powie, ona już wybucha, no nie, boi się, denerwuje się i tak dalej, ma takie napady lęków, no nie, przez to gdzieś tam potrafi coś powiedzieć, no nie, i tak dalej, i tak dalej, no nie, na przykład podnieść głos, krzyknąć, no nie, bo przykładowo jej matka tak zawsze robiła, no i wiesz, ona gdzieś tam, jej gdzieś tam zachowania przejmuje, no nie, no ale jeśli to są takie zachowania bezinwazyjne, bezinwazyjne, czyli że no mówi, a później przeprasza i tego nie chciał, no to jest to okej. Gorzej, gdy przykładowo dziewczyna mówi, mówi ci cały czas coś, nie ma, jakby to powiedzieć, żadnej skruchy, tylko widzisz, że dziewczyna chce cię zniszczyć, no nie, i tak dalej, no i jej się to udaje, no to wtedy musisz uciekać z takiej relacji, no nie, naprawdę, bo to już widać, że mm, to już jest celowe, no nie, to już jest celowe i ona robi to z czystym, jakby to powiedzieć, premedytacją, z czystą premedytacją, no nie? Ale w innych przypadkach to mówię, no jak nie reagujesz, to zazwyczaj zyskujesz. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.